Joyful, czyli śliczne, kobiece loczki do ramion. Bardzo kobieca, leciutka, nie za dużo włosów. Te loki są takie, jak widzicie, gęste, ale w taki bardzo naturalny sposób, czyli nie za gęste. Plus znakomita jakość, rozmyta linia czoła, zobaczcie, to fantastycznie wygląda, nawet z bardzo bliska. Te włoski są delikatne, takie mięciutkie, ale oczywiście jeżeli macie ochotę, to można je polakierować, będą twardsze, ale myślę, po co? To ślicznie wygląda. Zachowują się naturalnie, w ogóle piękny kolor. Kolor włosów czternaście, szesnaście, sześć R. Z odrostem jakościowy. Na imprezę, na wakacje, na podryw. Do zobaczenia.